Liga Czarnogórska, kolejka numer 33. Popatrzmy, co wydarzyło się w weekend. Zaczynamy od wizyty w Pliewli, gdzie Rudar, który broni się rozpaczliwie przed spadkiem, podejmował aktualnego lidera tabeli Dečić Tuzi. Spotkanie to dla gospodarzy zaczęło się fatalnie. Pierwsza minuta spotkania, zagranie Leona Ujkaja i Nenad Gawrić po raz pierwszy w tym sezonie pokonuje bramkarza rywali. Popatrzmy jeszcze raz na to zagranie Ujkaja i Gawrić, 32-letni Serb, nie dał szans bramkarzowi z Pliewli. Jednak to nie koniec nieszczęścia gospodarzy. To minuta siódma. Zagranie Szarkicia do Augusto, a ten wystawia piłkę Nenadowi Gawriczowi i mamy już 2-0 dla ekipy z Tuzji. I to by było na tyle, jak chodzi o pierwszą połowę. 56. minuta, olbrzymie zamieszanie w polu karnym Górników. 3-0 dla Dečić. Jak myślicie kto? Oczywiście Nenad Gawrić, hat-trick tego zawodnika. Zresztą są to jego pierwsze trzy bramki w barwach Dečić. Ostatni akcent tego spotkania to minuta 81. Nacierają Tuzanie, strzela Abdullahi, a wykorzystuje to wszystko 24-letni Ognjen Stjepowicz, chłopak sprowadzony przed sezonem z Serie D, oczywiście tej włoskiej. Wiemy już, co zrobił Dečić. Popatrzmy, co zrobiła Budućnost w Tiwacie. Dawid Kort cały mecz na ławce rezerwowych, minuta 31. Igor Iwanowicz, ten, który został tak brutalnie skasowany przez Đorđe Pavlicicia po meczu z Sutjeską, wyprowadza Przyszłość na prowadzenie. To minuta 53. Uderza Despotowicz i tu mamy zagranie ręką, sędzia nie ma wątpliwości. Czerwona kartka za to zagranie należała się Damianowi Dakiciowi. Zresztą zobaczymy to za chwilę w powtórce. Do piłki podchodzi Đorđe Despotović. Po raz ósmy w tym sezonie, trzeci mecz z rzędu z bramką 32-letniego Serba. Minuta 73. Milan Vukotić. Czwarty gol 21-letniego zawodnika. Prawdziwa perełka to minuta 85. Vasilije Adžić w taki sposób przywitał się z publicznością w Tiwacie. Ledwie 8 minut na boisku był przyszły piłkarz Juventusu Turyn. Broniące się przed spadkiem Jedinstvo podejmowało trzeciego kandydata do mistrza kraju, ekipę Mornaru Bar. I oto początek tego spotkania. W taki sposób bawią się obrońcy z Baru. Wykorzystuje to wszystko Andrzej Cwijowicz i mamy 1-0 dla Jedinstwa. Jednak z tego prowadzenia gospodarze cieszyli się bardzo krótko. Minuta 8, Demir Skriel i mamy 1-1. Wydaje się, że ta piłka do bramki nie wpadła, ale ta powtórka rozwiewa nasze wątpliwości.
Minuta 12. Znowu nacierają gospodarze, znowu nie wiadomo, co wyprawiają obrońcy z Baru i kończy to wszystko Mirza Idrizowicz, były piłkarz zresztą ekipy z Baru. Minuta 37. Fatalny błąd bramkarza. Siergiej Joksimowicz wypuszcza piłkę, a Milan Wuszurowicz doprowadza do wyrównania. 41. minuta. Pomogli obrońcy, a skończył to wszystko Chris Odongemba. Popatrzmy jeszcze raz na bramkę Francuza. Po przerwie jednak nie ustano w strzelaniu bramek. 52. minuta. Brazylijczyk Brandao. Gość, który nie zrobił niedawno kariery w Kazachstanie, ale kończy to wszystko oczywiście Chris Odong Mba. Mornar w tym roku przegrywa tylko dwa razy. Mornar zgłasza poważne aspiracje do walki o mistrzostwo kraju. Ostatni z kandydatów do mistrzostwa, Sutjeska Niksić, aktualny wicemistrz kraju, podejmował OFK Petrowacz. 9. minuta meczu i zaczęło się najgorzej, jak mogło dla gospodarzy. Adnan Basić, fantastyczna bramka Bośniaka. Czwarty gol w tym sezonie tego piłkarza. Popatrzmy jeszcze raz na to uderzenie. Vlado Giljen bez szans. To minuta 50. i poważna kontrowersja. Czy był faulowany w polu karnym Dragan Grivić? Popatrzmy na powtórkę. Naszym zdaniem należał się rzut karny ekipie z Niksicia. Sędzia Dejan Markowicz jednak tego nie widział. Chwilę później doskonałą okazję miał Waszko Kalezić, ale poprzeczka ratuje ekipę z Petrowca. A to 67. minuta. Wydawało się, że mamy remis po uderzeniu Dragana Grivicia. Sędzia jednak dopatrzył się tu gdzieś faulu. Popatrzmy jeszcze raz, naszym zdaniem prawidłowo zdobyty gol. No i niestety przelała się czara goryczy. Na boisko wpadli fani z Niksicia, tak zwana ekipa Wojwode. Próbowano zaatakować sędziego. Pan Dejan Markowicz przerwał ten mecz niemal na 50 minut do momentu opuszczenia stadionu przez ostatniego kibica. Nic jednak już się nie zmieniło. Sutjeska przegrywa sensacyjnie z OFK Petrowacz. Sutjeska wypisuje się z walki o mistrzostwo. Na mecz do Berane z Jezerem przyjechał walczący o uniknięcie bezpośredniego spadku Mladost Donja Gorica. Minuta 89. Faulowany w polu karnym Duszan Wukowicz, sędzia nie ma wątpliwości, a Żeljko Krstowicz w minucie 90. zapewnia arcyważne 3 punkty drużynie gości. Po meczu jeszcze taka sytuacja, piłkarze pobili się między sobą, bowiem prowokacyjnie zachowywał się Aleksa Marasz, superstrzelec drużyny gości. W pięciu spotkaniach 33. kolejki padło aż 17 bramek. W tabeli również bardzo ciekawie, nadal nie znamy mistrza, walczą o to Dečić, Budućnost oraz Mornar. Tragiczna sytuacja Rudaru Pljevlja.